Możemy pogadać? Nie chcę Cię słuchać. Tylko 20 sekund. To dla Ciebie za długo. Chodzi o Sabrinę. To ważne. Do tego chcesz mi opowiadać o swoim związku z Sabriną? Mam to gdzieś. Ona jest córką naszego producenta. Proszę, mów ciszej, bo jesteśmy w studiu. Jakim prawem mnie uciszasz? Nie patrz tak. Jeśli skończyłeś, to spadaj. Chcę pogadać. Co z tobą? Odpowiada im nic. Miguel? Proszę cię. Pomóżcie mi. Miguel? Ocknij się. Co jest? Zemdlał Pomóż mi go podnieść Nie mogę Miguel Otknij się Dobrze się czujesz? Nie wiem co się stało Zabierzmy go do lekarza. Nie chcę. Ktoś musicie zbadać. Nic mi nie jest. Przecież upadłeś. Nie zjadłem śniadania i zakręciło mi się w głowie. Idź do lekarza. Chodźmy do studia. Dziękuję.